Masz problem lub pomysł na ciekawy materiał? Pozostaw go w całkowicie anonimowym formularzu. Dołącz do społeczności, dzięki czemu otrzymasz porcję dodatkowych wiadomości w każdą niedzielę o 17 w postaci maila ode mnie. W zamian otrzymasz ciekawego e-booka. Adresy formularzy znajdziesz pod filmem. Jeżeli ta lekcja będzie dla Ciebie wartościowa, będę wdzięczny za pozostawienie komentarza oraz łapki w górę, co zwiększy zasięg kanału. A tymczasem cześć i dzień dobry, witam Cię w kolejnej lekcji na kanale beitadminpl. Ja nazywam się Michał Maczek, w dzisiejszej lekcji, kontynuując tematykę związaną z Group Policy Object, konfiguracja myślę, że całkiem przydatna, ze względu na to, że chciałbym pokazać, w jaki sposób zablokować konkretne aplikacje, czyli plik exe, tak aby użytkownicy nie mogli z pewnych aplikacji korzystać. Tutaj posłużę się jako przykładem Notepadem, ze względu na to, że jest on dostępny w każdej wersji systemu operacyjnego, przynajmniej do tej pory. Przechodząc do konfiguracji, kontroler domeny 2019, przystawka Group Policy Management, tworzę nową zasadę, nazwę ją powiedzmy tak, klikam Edit i teraz przechodzę kolejno. User Configuration, Policies, Administrative Template, System i na krótkiej liście Don't Run Specified Windows Applications, Enabled, Show i tutaj jako wartość Notepad exe powinna być poprawna. Jest OK. Klikam Apply, OK. Została włączona. Przechodzę Settings, Show i tutaj również jest pokazana. I teraz przechodząc do maszyny Windows 10, zobaczę, czy mam użytkownika zwykłego. Ok, dobrze, konto użytkownika było zablokowane, odblokowałem. Spróbuję zalogować się na zwykłego użytkownika domeny, tak aby sprawdzić, czy faktycznie tutaj to zadziała. Jeszcze sprawdzę, czy mam kontakt z kontrolerem domeny. Odpowiada. GP Update Force. Tak dla pewności. I już na tym poziomie jest problem, ze względu na to, że Nie mogę uruchomić pliku exe. A właśnie, jest i komunikat this operation has been cancelled. Natomiast jeżeli chcę odpalić Painta, jest to również aplikacja systemowa, więc tutaj nie ma problemów. Także takie rozwiązanie będzie również przydatne w momencie, gdy chcemy zablokować danym użytkownikom w ogóle możliwość uruchomienia aplikacji firm trzecich, nie tylko wbudowanych w system Microsoftu, natomiast zupełnie zewnętrznych. Można utworzyć grupy lub też jednostki organizacyjne, w których tacy użytkownicy się znajdą i będą mieli po prostu dostęp do pulpitu, na którym będzie zestaw pewnych programów już zainstalowanych, natomiast nie do wszystkich będzie można się dostać. Co również jest bardzo wygodne, jeżeli chcemy sobie ustawić środowisko w jeden sposób, tak aby nie trzeba było martwić się, komu instalować jakąś konkretną aplikację, a komu nie. Wystarczy zrobić to przez Group Policy Object. Także w tej lekcji to tyle. Mam nadzieję, że będzie ona przydatna. Dziękuję za jej obejrzenie i zapraszam na kolejną. Mam nadzieję, że ten film pomoże Ci w rozwoju zawodowym i wdrażaniu ulepszeń w Twojej firmie. Pamiętaj, że na kanale jest znacznie więcej przydatnej wiedzy, jest ona dostępna całkowicie za darmo. Proszę Cię jednocześnie o pozostawienie komentarza, który będzie pomocny w dalszym rozwoju kanału. A jeżeli chcesz otrzymywać informacje o nowościach, wystarczy, że dodasz ten kanał do obserwowanych. Wystarczy, że klikniesz czerwony przycisk poniżej tego filmu subscribe. Filmy na kanale podzieliłem w taki sposób, aby interesujące dla Ciebie rzeczy były łatwe w zlokalizowaniu. To tyle i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie.